Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj o stawie krzyżowo-biodrowym. Jeśli cierpisz już jakiś czas na plecy, jeśli nie można stwierdzić, co jest przyczyną, to staw krzyżowo-biodrowy odpowiada za około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent wszystkich bóli w odcinku dolnym kręgosłupa i pleców. Może być właśnie to, to, bo może być powodem Twoich problemów. Staw krzyżowo-biodrowy, który jest stawem małym, leży w miednicy. Mamy tych stawów dwa. W samej miednicy między kością krzyżową u podstawy kręgosłupa a kością biodrową. To jest mały staw, ale jest bardzo istotny. Jego ruchomość jest też mała i ważne, żeby tak zostało, ponieważ zwiększona, zwiększony zakres ruchu może oznaczać problemy dla nas i kończyć się to bólem i stanem zapalnym. Zbyt duża ruchomość, ale i zbyt mała nie jest dobra dla tego stawu. Ten staw jest o tyle ważny, że przenosi obciążenia z górnej części ciała do kończyn dolnych i odwrotnie. Problemy z tym stawem to dotykają głównie osoby, kobiety w ciąży, ze względu na zmiany hormonalne, rozluźnienie tego aparatu więzadłowego, upadki, szczególnie na pośladki, ale upadki lokomocyjne, samochodowe, uderzenie w pośladki czy w miednicy może kończyć również problemem bolesności tego stawu. Osoby otyłe, osoby pozostające na przykład w pracy w jednej pozycji mogą mieć również problemy z tym stawem. Jakie są objawy? Objawy to głównie ból w obrębie pośladka, miednicy, w dolnej części kręgosłupa i pleców. Ból może sięgać nawet kolana, tylnej strony uda u około pięćdziesięciu procent pacjentów. W diagnozie wykorzystuje się specjalne testy poprzez ucisk na kości biodrowe w różnych pozycjach ułożenia ciała pacjenta. To daje nam obraz, czy faktycznie mamy problem, problem, problem z tym stawem. Do tego bardzo warto zrobić rezonans magnetyczny, który jest najlepszym badaniem, jeśli chodzi o diagnostykę. Również podaje się zastrzyk z lidokainy, jeśli problemy ustępują, czy dolegliwości bólowe w pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach, to również to jest oznaka, że ból może wychodzić właśnie ze stawu krzyżowo-biodrowego. Diagnostyka jest bardzo ciężka. Tak jak mówię, ciężko, ciężko zdiagnozować ból i problem ze samym stawem krzyżowo-biodrowym i bardzo często pacjenci są źle diagnozowani, chodzą do różnych specjalistów, mówi im się, że mają problemy ze, w obrębie kręgosłupa, problemy z rwą kulszową, a problem właśnie do, dotyka stawu krzyżowo-biodrowego.
W leczeniu bardzo istotna jest edukacja pacjenta, zrozumienie dla takich rzeczy jak rozciąganie, wzmacnianie, aby ustabilizować właśnie ten staw, aby zwiększyć siłę i więzadeł, i mięśni w okolicach tego stawu, fizjoterapia, rehabilitacja, do tego różne zabiegi, które można wykorzystywać, fizykalne. Do tego czasami stosuje się zabiegi z kortykosteroidu dostawowo, bardzo rzadko dochodzi do operacji. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.